Istnieje powszechne przekonanie, że niebo to tylko miejsce spokoju i pokoju. Wielu uważa, że jest tam cicho i spokojnie. Jednak prawda, jaką ukazuje Biblia, jest o wiele większa i bogatsza. Większość chrześcijan nigdy tak naprawdę nie zastanawiała się nad tym, czym naprawdę jest niebo i co nas tam czeka. Może to wynikać z faktu, że z czasem pewne nauki i interpretacje zapomniały o głębszych i bardziej zaskakujących szczegółach dotyczących nieba. Tymczasem w Biblii Bóg objawia o wiele więcej, niż jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. Czy wiedziałeś, że niebo to nie tylko odpoczynek, ale również aktywne zadania, wieczne decyzje i wspólnota, która przekracza nasze rozumienie? Wyobraź sobie, że niebo to nie tylko miejsce, w którym można się wycofać. To żywe miejsce pełne uwielbienia i znaczących zadań. Chodzi nie tylko o unoszenie się w chmurach. Niebo składa się z królestw, które trzeba rządzić, nagród, które należy cieszyć, oraz z boskiej obecności, która zmienia wszystko, co wierzymy, że wiemy. Wielu nie odważyło się głębiej pomyśleć o tych prawdach. A jednak Biblia objawia nam niebo, które jest czymś więcej niż tylko celem na końcu życia. To miejsce pełne doświadczeń, o których może nigdy wcześniej nie słyszałeś. A gdybyś wiedział, że zrozumienie tych szczegółów mogłoby całkowicie zmienić sposób, w jaki żyjesz swoją wiarą dziś. Wielu chrześcijan żyje w mglistym oczekiwaniu na niebo. Jednak Biblia jest jasna i konkretna. Dla niektórych to, co mówi Pismo, może być nawet niepokojące. Zostań ze mną, ponieważ istnieją rzadkie fakty o niebie, które każdy chrześcijanin powinien znać. Obietnica nowego nieba i nowej ziemi. W Biblii znajdujemy niezwykłą obietnicę, że niebo i ziemia, jakie znamy, pewnego dnia przeminą. Dla wielu może to brzmieć jak zapowiedź końca lub zniszczenia. Ale tak nie jest. Boży plan nie polega na zniszczeniu stworzenia, lecz na jego przywróceniu w nowej, lepszej formie. Wolnej od grzechu, wolnej od śmierci. To koncepcja nowego nieba i nowej ziemi przynosi nadzieję na nowy początek. To będzie świat, w którym Boża obecność będzie z nami nieustannie, oczyszczając wszystko. W Izajasza sześćdziesiąt pięć, siedemnaście czytamy: Bo oto ja stworzę nowe niebo i nową ziemię, i przeszłość nie będzie już wspominana ani przychodziła na myśl. To, co nadejdzie, będzie tak wspaniałe, że wszelkie bóle i cierpienia obecnego czasu nie będą miały znaczenia. To nowe stworzenie będzie miejscem, gdzie chaos zostanie zastąpiony harmonią. Będzie to miejsce, gdzie pierwotny Boży plan dla wszechświata zostanie przywrócony. To nie tylko obietnica, ale nadzieja sięgająca poza czas. W Apokalipsie Biblia daje nam wgląd w tę nową rzeczywistość i otrze Bóg z ich oczu wszelką łzę, a śmierci już nie będzie, ani żałoby, ani krzyku, ani trudu już nie będzie, bo pierwsze rzeczy przeminęły. A P dwadzieścia jeden, cztery.
Pełnia Bożego planu. To, co nas czeka, to istnienie bez cierpienia, bez ograniczeń, które dzisiaj znamy. Celem Boga jest przemiana tego, co przemijające, w to, co wieczne, i tego, co skończone, w to, co nieskończone. Miejsce, w którym będziemy doświadczać Jego obecności w całej pełni. Ale ta przemiana dotyczy nie tylko przyszłości. Jest to obietnica, która wpływa również na naszą teraźniejszość. Wiedząc, że nadejdzie nowe stworzenie, żyjemy z większym poczuciem znaczenia i w zgodzie z Bożymi zasadami. Bóg zaprasza nas do wykraczania poza to, co tu i teraz, i do dostrzegania przyszłości pełnej sprawiedliwości i pokoju. Wiedza o tym nadchodzącym królestwie powinna kształtować nasze codzienne decyzje. Przypomina nam, że to, co jest teraz, jest przemijające, a to, co nadejdzie, jest wieczne. Biblia uczy nas, że obecne niebo i obecna ziemia przeminą. Ale to rozpadnięcie się nie jest końcem, lecz początkiem czegoś o wiele większego. Istnieje powszechne przekonanie, że niebo to tylko miejsce spokoju i pokoju. Wielu uważa, że jest tam cicho i spokojnie. Jednak prawda, jaką ukazuje Biblia, jest o wiele większa i bogatsza. Większość chrześcijan nigdy tak naprawdę nie zastanawiała się nad tym, czym naprawdę jest niebo i co nas tam czeka. Może to wynikać z faktu, że z czasem pewne nauki i interpretacje zapomniały o głębszych i bardziej zaskakujących szczegółach dotyczących nieba. Tymczasem w Biblii Bóg objawia o wiele więcej, niż jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. Czy wiedziałeś, że niebo to nie tylko odpoczynek, ale również aktywne zadania, wieczne decyzje i wspólnota, która przekracza nasze rozumienie? Wyobraź sobie, że niebo to nie tylko miejsce, w którym można się wycofać. To żywe miejsce pełne uwielbienia i znaczących zadań. Chodzi nie tylko o unoszenie się w chmurach. Niebo składa się z królestw, które trzeba rządzić, nagród, które należy cieszyć, oraz z boskiej obecności, która zmienia wszystko, co wierzymy, że wiemy. Wielu nie odważyło się głębiej pomyśleć o tych prawdach. A jednak Biblia objawia nam niebo, które jest czymś więcej niż tylko celem na końcu życia. To miejsce pełne doświadczeń, o których może nigdy wcześniej nie słyszałeś. A gdybyś wiedział, że zrozumienie tych szczegółów mogłoby całkowicie zmienić sposób, w jaki żyjesz swoją wiarą dziś. Wielu chrześcijan żyje w mglistym oczekiwaniu na niebo. Jednak Biblia jest jasna i konkretna. Dla niektórych to, co mówi Pismo, może być nawet niepokojące. Zostań ze mną, ponieważ istnieją rzadkie fakty o niebie, które każdy chrześcijanin powinien znać. Obietnica nowego nieba i nowej ziemi. W Biblii znajdujemy niezwykłą obietnicę, że niebo i ziemia, jakie znamy, pewnego dnia przeminą. Dla wielu może to brzmieć jak zapowiedź końca lub zniszczenia. Ale tak nie jest. Boży plan nie polega na zniszczeniu stworzenia, lecz na jego przywróceniu w nowej, lepszej formie.
Wolnej od grzechu, wolnej od śmierci. To koncepcja nowego nieba i nowej ziemi przynosi nadzieję na nowy początek. To będzie świat, w którym Boża obecność będzie z nami nieustannie, oczyszczając wszystko. W Izajasza sześćdziesiąt pięć, siedemnaście czytamy: Bo oto ja stworzę nowe niebo i nową ziemię, i przeszłość nie będzie już wspominana ani przychodziła na myśl. To, co nadejdzie, będzie tak wspaniałe, że wszelkie bóle i cierpienia obecnego czasu nie będą miały znaczenia. To nowe stworzenie będzie miejscem, gdzie chaos zostanie zastąpiony harmonią. Będzie to miejsce, gdzie pierwotny Boży plan dla wszechświata zostanie przywrócony. To nie tylko obietnica, ale nadzieja sięgająca poza czas. W Apokalipsie Biblia daje nam wgląd w tę nową rzeczywistość i otrze Bóg z ich oczu wszelką łzę, a śmierci już nie będzie, ani żałoby, ani krzyku, ani trudu już nie będzie, bo pierwsze rzeczy przeminęły, A P dwadzieścia jeden, cztery. Pełnia Bożego planu. To, co nas czeka, to istnienie bez cierpienia, bez ograniczeń, które dzisiaj znamy. Celem Boga jest przemiana tego, co przemijające, w to, co wieczne, i tego, co skończone, w to, co nieskończone. Miejsce, w którym będziemy doświadczać Jego obecności w całej pełni. Ale ta przemiana dotyczy nie tylko przyszłości. Jest to obietnica, która wpływa również na naszą teraźniejszość. Wiedząc, że nadejdzie nowe stworzenie, żyjemy z większym poczuciem znaczenia i w zgodzie z Bożymi zasadami. Bóg zaprasza nas do wykraczania poza to, co tu i teraz, i do dostrzegania przyszłości pełnej sprawiedliwości i pokoju. Wiedza o tym nadchodzącym królestwie powinna kształtować nasze codzienne decyzje. Przypomina nam, że to, co jest teraz, jest przemijające, a to, co nadejdzie, jest wieczne. Biblia uczy nas, że obecne niebo i obecna ziemia przeminą. Ale to rozpadnięcie się nie jest końcem, lecz początkiem czegoś o wiele większego. Zaproszenie do nowego życia. Rozumienie tego, co Biblia mówi o nowym niebie i nowej ziemi, pozwala nam dostrzec, że chodzi nie tylko o fizyczną zmianę. To pełna przemiana wszystkiego, co znamy. Izajasz, Mateusz i Apokalipsa pokazują nam w wielu miejscach, że obecne niebo i ziemia przeminą, aby zrobić miejsce dla nowego i doskonałego stworzenia. W Izajasza sześćdziesiąt pięć, siedemnaście Bóg mówi: Bo oto ja stworzę nowe niebo i nową ziemię, i przeszłość nie będzie już wspominana ani przychodziła na myśl. Te słowa mówią nie tylko o odnowieniu, ale o radykalnym nowym początku. Bóle i cierpienia przeszłości zostaną zapomniane. Sam Jezus mówi w Mateusza godzina dwudziesta czwarta trzydzieści pięć, niebo i ziemia przeminą, ale słowa moje nie przeminą.
To pokazuje nam przemijanie świata fizycznego w kontraście do wieczności Bożego Słowa. Księga Apokalipsy opisuje to nowe stworzenie w imponujący sposób. W wizji Jan widzi nowe niebo i nową ziemię, ponieważ pierwsze niebo i pierwsza ziemia przeminęły. A P dwadzieścia jeden, jeden. Ta apokaliptyczna wizja pokazuje koniec starego świata i początek nowego, w którym Boży plan dla stworzenia zostanie w pełni zrealizowany. Jednak Apokalipsa nie mówi tylko o zniszczeniu. Mówi o nadziei i odnowieniu. Bóg otrze wszelką łzę, śmierci już nie będzie, nie będzie smutku, żałoby ani bólu. A P dwadzieścia jeden, cztery. Te obietnice pokazują nam, że niebo to nie tylko miejsce pokoju, ale nowa rzeczywistość, w której wszystko, co nas dziś ogranicza, przestanie istnieć. Ważne jest, aby zrozumieć, że ta wizja nowego nieba i nowej ziemi nie dotyczy tylko odległej przyszłości. Ma znaczenie dla naszego życia tu i teraz. Jeśli żyjemy w oczekiwaniu na nowe stworzenie, zmienia się nasze spojrzenie na świat. Rozumiemy, że nasze ziemskie życie jest przemijające, ale to, co nadejdzie, jest wieczne. Ta nadzieja powinna motywować nas do prowadzenia bardziej znaczącego i sprawiedliwego życia w zgodzie z Bożym planem. Podczas gdy stary świat przemija, nasze spojrzenie powinno być skierowane na to, co nadejdzie. Ta nadzieja na nowe stworzenie redefiniuje nasze rozumienie tego, co naprawdę ma wartość. Obietnica nowego nieba i nowej ziemi to nie tylko myśl o przyszłości, ale rzeczywistość, która już teraz nabiera kształtu. Biblia wielokrotnie podkreśla, że obecne niebo i obecna ziemia przeminą. To nastąpi, aby zrobić miejsce dla całkowicie nowego stworzenia, w którym Boży plan zostanie w pełni zrealizowany. Prorocy i apostołowie mówili nam o tym nadchodzącym czasie, aby dać nam nadzieję, która przewyższa niepewności teraźniejszości. W księdze Izajasza widzimy, jak Bóg mówi: stworzę nowe niebo i nową ziemię, i dawne rzeczy nie będą wspominane. To obietnica całkowitej odnowy. Dawne cierpienia i wspomnienia przeminą. Sam Jezus potwierdza to w Mateusza godzina dwudziesta czwarta trzydzieści pięć, mówiąc, że niebo i ziemia przeminą, ale Jego słowa nigdy nie przeminą. Apokalipsa szczegółowo opisuje tę nową rzeczywistość. Jan widzi, jak powstaje nowe niebo i nowa ziemia, ponieważ pierwsze niebo i pierwsza ziemia przeminęły. A P dwadzieścia jeden, jeden. Ta wizja pokazuje, że koniec świata nie jest końcem wszystkiego, ale początkiem czegoś nowego i doskonałego. Odnowienie zamiast zniszczenia. To opowieść o nadziei i odnowieniu, a nie zniszczeniu. Biblia ukazuje nam potężny obraz tego, co Bóg zaplanował dla przyszłości swojego stworzenia. To przemiana, która zaprasza nas do rozważenia wieczności i naszej relacji z Bogiem. W tym nowym świecie chaos zostanie zastąpiony harmonią. To miejsce, w którym pierwotny plan Boga dla wszechświata zostanie w pełni przywrócony.
Nie będzie już smutku, bólu ani śmierci. Jednak ta transformacja dotyczy nie tylko przyszłości. Jest to obietnica, która wpływa również na naszą teraźniejszość. Jeśli wiemy, że nadchodzi nowe stworzenie, żyjemy z większym poczuciem celu i w zgodzie z Bożymi zasadami. Bóg zaprasza nas, aby spojrzeć poza teraźniejszość i dostrzec przyszłość pełną sprawiedliwości i pokoju. Wiedza o nadchodzącym królestwie powinna kształtować nasze codzienne decyzje. Przypomina nam, że to, co teraz istnieje, jest przemijające, podczas gdy to, co nadchodzi, jest wieczne. Biblia naucza, że obecne niebo i obecna ziemia przeminą. Jednak to przemijanie nie jest końcem, ale początkiem czegoś o wiele większego. Nowa rzeczywistość i jej wpływ na teraźniejszość. Jeśli zrozumiemy, co Biblia mówi o nowym niebie i nowej ziemi, zobaczymy, że to nie tylko fizyczna zmiana. To całkowita przemiana wszystkiego, co znamy. Prorocy, ewangeliści i apostołowie wspominają o tym w wielu miejscach, pokazując, że obecne niebo i ziemia przeminą, aby zrobić miejsce dla nowego i doskonałego stworzenia. Bóg mówi w księdze Izajasza, bo oto ja stworzę nowe niebo i nową ziemię, i przeszłość nie będzie już wspominana ani przychodziła na myśl. Te słowa mówią nie tylko o odnowieniu, ale o radykalnym nowym początku. Wszystkie bóle i cierpienia przeszłości zostaną zapomniane. Jezus potwierdza to, mówiąc, że niebo i ziemia przeminą, ale Jego słowa nigdy nie przeminą. Mateusz godzina dwudziesta czwarta trzydzieści pięć. Apokalipsa szczegółowo opisuje nową rzeczywistość. Jan widzi nowe niebo i nową ziemię, ponieważ pierwsze przeminęły. A P dwadzieścia jeden, jeden. Ta wizja pokazuje, że koniec starego świata nie jest końcem wszystkiego, ale początkiem czegoś nowego i doskonałego. Jednak Apokalipsa nie mówi tylko o zniszczeniu. Opowiada także o nadziei i odnowieniu. Bóg otrze wszelką łzę, śmierci już nie będzie, nie będzie smutku, płaczu ani bólu. A P dwadzieścia jeden, cztery. Te obietnice pokazują, że niebo to nie tylko miejsce pokoju, ale nowa rzeczywistość, w której wszystko, co nas dziś ogranicza, przestanie istnieć. Ważne jest zrozumienie, że wizja nowego nieba i nowej ziemi nie dotyczy jedynie odległej przyszłości. Ma znaczenie dla naszego życia tu i teraz. Jeśli żyjemy w oczekiwaniu na nowe stworzenie, zmienia się nasze spojrzenie na świat. Uświadamiamy sobie, że nasze ziemskie życie jest przemijające, a to, co nadejdzie, jest wieczne. Ta nadzieja powinna motywować nas do prowadzenia bardziej znaczącego i sprawiedliwego życia w zgodzie z Bożym planem. Podczas gdy stary świat przemija, nasze spojrzenie powinno być skierowane na to, co nadejdzie.
Ta nadzieja na nowe stworzenie redefiniuje nasze rozumienie tego, co naprawdę ma wartość. Obietnica nowego nieba i nowej ziemi to nie tylko wizja przyszłości, ale rzeczywistość, która już teraz zaczyna się realizować. Biblia naucza, że obecne niebo i obecna ziemia przeminą. Jednak to przemijanie nie jest końcem, lecz początkiem czegoś znacznie większego. Pełna przemiana i nadzieja. Jeśli rozumiemy, co Biblia mówi o nowym niebie i nowej ziemi, dostrzegamy, że nie chodzi tylko o fizyczną zmianę. To przemiana wszystkiego, co znamy. Prorocy i apostołowie mówią o tej przyszłości, aby dać nam nadzieję, która przewyższa niepewności obecnych czasów. W Izajasza sześćdziesiąt pięć, siedemnaście Bóg mówi: bo oto ja stworzę nowe niebo i nową ziemię, i przeszłość nie będzie już wspominana ani przychodziła na myśl. To obietnica nie tylko odnowienia, ale całkowitego nowego początku. Wszystkie bóle i cierpienia przeszłości zostaną zapomniane. Jezus potwierdza to, mówiąc, że niebo i ziemia przeminą, ale Jego słowa nigdy nie przeminą. Mateusz godzina dwudziesta czwarta trzydzieści pięć. Apokalipsa opisuje tę nową rzeczywistość w sposób niezwykle obrazowy. Jan widzi nowe niebo i nową ziemię, ponieważ pierwsze przeminęły. A P dwadzieścia jeden, jeden. Ta wizja pokazuje, że koniec starego świata nie oznacza końca wszystkiego, lecz jest początkiem czegoś nowego i doskonałego. Miejsce bez cierpienia. Ta opowieść to nadzieja i odnowienie, nie zniszczenie. Biblia przedstawia potężny obraz tego, co Bóg zaplanował dla przyszłości swojego stworzenia. To przemiana, która zaprasza nas do przemyślenia wieczności i naszej relacji z Bogiem. W tym nowym świecie chaos zostanie zastąpiony harmonią. To miejsce, w którym pierwotny Boży plan dla wszechświata zostanie w pełni przywrócony. Nie będzie już smutku, bólu ani śmierci. W Apokalipsie Jan opisuje tę wizję w słowach: i otrze Bóg z ich oczu wszelką łzę, a śmierci już nie będzie, ani żałoby, ani krzyku, ani trudu już nie będzie, bo pierwsze rzeczy przeminęły. A P dwadzieścia jeden, cztery. Codzienność w świetle wieczności. Wiedza o nadchodzącym królestwie powinna kształtować nasze codzienne decyzje. Przypomina nam, że to, co jest teraz, jest przemijające, a to, co nadejdzie, jest wieczne. Biblia naucza, że obecne niebo i obecna ziemia przeminą. Ale to przemijanie nie jest końcem, lecz początkiem czegoś o wiele większego. Apokalipsa przypomina, że w nowym niebie będziemy żyli w obecności Boga, a Jego światłość wypełni wszystko. W tym nowym świecie nie będzie potrzeby słońca ani księżyca, ponieważ Boża chwała będzie oświetlać wszystko. A P godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia trzy.
Ta nadzieja na życie w obecności Boga w nowym świecie jest głęboko zakorzeniona w Biblii i daje nam siłę do pokonywania trudności dnia codziennego. Wizja Nowego Jeruzalem. W Księdze Apokalipsy opisano Nowe Jeruzalem, które jest centralnym elementem wizji nowego nieba i nowej ziemi. To miasto nie jest jedynie miejscem fizycznym, ale symbolem wiecznej wspólnoty między Bogiem a ludźmi. Jan, autor Apokalipsy, opisuje to Nowe Jeruzalem jako miasto o niewychwale, wypełnione obecnością Boga. W Apokalipsie dwadzieścia jeden, dziesięć myślnik jedenaście czytamy: I zaniósł mnie w duchu na wielką, wysoką górę i ukazał mi miasto święte, Jeruzalem, zstępujące z nieba od Boga, mające chwałę Bożą. Jej światło podobne było do drogocennego kamienia, jakby do kamienia jaspisu, lśniącego jak kryształ. Miasto to nie będzie potrzebować ani słońca, ani księżyca, ponieważ chwała Boga sama w sobie będzie światłem tego miejsca. W Apokalipsie godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia trzy napisano: a miasto nie potrzebuje słońca ani księżyca, aby mu świeciły, bo chwała Boga je oświetliła, a jego lampą jest berenek. Opis materiałów, z których zbudowane jest Nowe Jeruzalem, ma charakter symboliczny. Mury zbudowane są z jaspisu, ulice z czystego złota, a bramy miasta są wykonane z pojedynczych pereł. A P dwadzieścia jeden, osiemnaście myślnik dwadzieścia jeden. Te obrazy mają na celu ukazanie czystości, świętości i nieskazitelności tego miejsca. Jednak tym, co czyni Nowe Jeruzalem naprawdę wyjątkowym, nie są jego materialne atrybuty, lecz fakt, że sam Bóg będzie tam mieszkał pośród swojego ludu. W Apokalipsie dwadzieścia jeden, trzy czytamy: I usłyszałem donośny głos z tronu mówiący: oto przybytek Boga z ludźmi. I zamieszka wraz z nimi, a oni będą Jego ludem, a sam Bóg będzie z nimi, ich Bogiem. Życie w Nowym Jeruzalem. W Nowym Jeruzalem nie znajdzie się nic, co mogłoby splamić jego świętość. Apokalipsa godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia siedem stwierdza: i nie wejdzie do niego nic nieczystego ani nikt, kto popełnia obrzydliwość i kłamstwo, lecz tylko ci, którzy są zapisani w Księdze Życia Baranka. To miejsce będzie pełne chwały, pokoju i doskonałości, wolne od wszelkiej skazy grzechu. Ta wizja Nowego Jeruzalem powinna nie tylko dawać nam nadzieję, ale również motywować nas do prowadzenia życia w świętości już teraz. W jednym Piotra jeden, piętnaście myślnik szesnaście napisano: lecz za przykładem świętego, który was powołał, bądźcie i wy święci w całym waszym postępowaniu. Ponieważ napisano: świętymi bądźcie, bo ja jestem święty.
Życie w Nowym Jeruzalem oznacza nieustanną wspólnotę z Bogiem, w której wszelkie przeszkody, takie jak grzech, śmierć czy cierpienie, zostaną na zawsze usunięte. W tej nowej rzeczywistości będziemy żyć w doskonałej harmonii z Bogiem i z sobą nawzajem. Wieczne nagrody i odpowiedzialność. Biblia naucza, że w nowym niebie i na nowej ziemi wierzący otrzymają nagrody za swoją wierność na ziemi. Jezus mówi w Ewangelii Mateusza dwadzieścia pięć, dwadzieścia jeden. Dobrze, sługo dobry i wierny. Byłeś wierny w niewielu rzeczach, nad wieloma cię postawię. Wejdź do radości swego Pana. Nagrody te nie będą jednak materialnymi korzyściami w ziemskim sensie. Będą one odzwierciedleniem naszej wierności i naszego zaangażowania w życie zgodne z Bożym planem. W niebie wierzący będą mieli zadania i odpowiedzialności, które będą wyrazem ich miłości i służby Bogu. Apokalipsa dwadzieścia dwa, trzy mówi: I nie będzie już nic przeklętego. A tron Boga i Baranka będzie tam, i Jego słudzy będą Mu służyć. Ta służba nie będzie ciężarem, lecz radością, wypływającą z doskonałej harmonii między Bogiem a Jego ludem. Uwielbienie w nowym niebie. Wielbienie Boga będzie centralnym elementem życia w nowym niebie. Nie będzie to jednorazowy akt, lecz sposób życia. Apokalipsa godzina siódma piętnaście mówi: Dlatego są przed tronem Boga i służą Mu we dnie i w nocy w Jego świątyni. Uwielbienie w nowym niebie będzie całkowicie różne od tego, czego doświadczamy tutaj, na ziemi. Będzie wolne od wszelkich ograniczeń, zmartwień i rozproszeń. Nasze serca będą całkowicie skupione na Bożej chwale, a nasza radość będzie pełna. Apokalipsa cztery, dziesięć myślnik jedenaście daje nam wgląd w tę wieczną rzeczywistość. Upada dwudziestu czterech starców przed zasiadającym na tronie i oddają pokłon żyjącemu na wieki wieków i rzucają swe wieńce przed tron, mówiąc: Godzien jesteś, Panie nasz i Boże, odebrać chwałę, cześć i moc, bo Ty stworzyłeś wszystko, a dzięki Twej woli istniało i zostało stworzone. Nadzieja, która przemienia teraźniejszość. Te wizje nowego nieba, nowej ziemi i nowego Jeruzalem nie są jedynie obietnicami na przyszłość. Mają one realny wpływ na nasze życie tu i teraz. Uświadamiają nam, że wszystko, co przeżywamy na ziemi, jest przemijające, ale to, co nadejdzie, jest wieczne. Apostoł Paweł w liście do Rzymian godzina ósma osiemnaście pisze: Sądzę bowiem, że cierpienia obecnego czasu nie są godne porównania z chwałą, która ma się objawić w nas. Kropka. Ta nadzieja daje nam siłę, by przetrwać trudności i wytrwać w wierze. Wiedza o nowym niebie i nowej ziemi przypomina nam również, że nasze życie tutaj na ziemi ma wieczne znaczenie. Każda decyzja, każde słowo i każda nasza relacja przygotowują nas na życie w wieczności. Zaproszenie do życia wiecznego. Biblia kończy się ostatnim zaproszeniem dla wszystkich, którzy chcą przyjąć nadzieję życia wiecznego.
W Apokalipsie godzina dwudziesta druga siedemnaście czytamy: a duch i oblubienica mówią, przyjdź. A kto słyszy, niech powie, przyjdź. I kto pragnie, niech przyjdzie. A kto chce, niech za darmo weźmie wodę życia. To zaproszenie jest skierowane do każdego człowieka. Bóg oferuje wszystkim dar zbawienia, ale przyjęcie tego daru wymaga odpowiedzi. Każdy z nas jest zaproszony, by wejść w relację z Bogiem i żyć zgodnie z Jego planem, który prowadzi do życia wiecznego. Jednak Biblia nie tylko mówi o nadziei na wieczność z Bogiem, ale także ostrzega przed konsekwencjami odrzucenia Jego miłości. W Apokalipsie dwadzieścia, czternaście myślnik piętnaście napisano: a śmierć i piekło zostały wrzucone do jeziora ognia. To jest śmierć druga. Jeśli ktoś nie był zapisany w Księdze Życia, został wrzucony do jeziora ognia. Druga śmierć, o której mowa, to wieczna separacja od Boga, wynik odrzucenia Jego zaproszenia do życia w wieczności. To przypomnienie o powadze naszych decyzji duchowych i konieczności wyboru życia zgodnego z Bożym planem. Obietnica wiecznej radości. Z drugiej strony Biblia ukazuje niebo jako miejsce, w którym nie będzie już cierpienia, bólu ani śmierci. W Apokalipsie dwadzieścia jeden, cztery czytamy: I otrze Bóg z ich oczu wszelką łzę, a śmierci już nie będzie, ani żałoby, ani krzyku, ani trudu już nie będzie, bo pierwsze rzeczy przeminęły. To miejsce będzie wypełnione chwałą Bożą, a wierzący będą cieszyć się wieczną bliskością z Nim. W Apokalipsie dwadzieścia dwa, trzy myślnik cztery napisano: I nie będzie już nic przeklętego. A tron Boga i Baranka będzie tam, i Jego słudzy będą Mu służyć. I będą oglądać Jego oblicze, a Jego imię będzie na ich czołach. Nasza odpowiedzialność dzisiaj. Wiedza o tym, co nas czeka w wieczności, powinna motywować nas do życia zgodnego z Bożym planem już teraz. Jezus w Mateusza sześć, dziewiętnaście myślnik dwadzieścia mówi: Nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie mól i rdza niszczą i gdzie złodzieje włamują się i kradną. Gromadźcie sobie raczej skarby w niebie. Każda nasza decyzja, każde działanie i każda relacja mają wieczne znaczenie. Biblia zachęca nas, abyśmy żyli z perspektywą wieczności, ponieważ to, co wydaje się ważne dzisiaj, w świetle wieczności może okazać się bez znaczenia. W liście do Kolosan trzy, dwa apostoł Paweł pisze: Dążcie do tego, co w górze, nie do tego, co na ziemi. To wezwanie, by nasze życie było ukierunkowane na Boga i Jego wieczne królestwo. Podsumowanie i wezwanie. Biblia daje nam niezwykłą wizję nowego nieba i nowej ziemi, gdzie wszystko, co złe, przeminie, a Boża obecność będzie wypełniać wszystko. Ta nadzieja jest nie tylko pocieszeniem, ale także motywacją, by żyć dzisiaj w świetle wieczności. Apokalipsa godzina dwudziesta druga dwanaście przypomina nam słowa Jezusa: Oto przychodzę wkrótce, a moja zapłata jest ze mną, by oddać każdemu według jego czynów.
To wezwanie, by żyć w wierności Bogu i w pełni przyjąć Jego miłość i łaskę. Obietnica nowego nieba i nowej ziemi to nie tylko wizja przyszłości, ale rzeczywistość, która powinna kształtować nasze życie tu i teraz.